O tym, czy za dolara będziemy płacić więcej niż za euro, będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj Michał.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Fed obniżył stopy procentowe, tak jak się spodziewano, ale jastrzębi komentarz szefa Fed wzmocnił dolara bardzo. Co się stało? Opowiedz proszę.
Jeżeli chodzi o decyzję Rezerwy Federalnej, to była ona zgodna z oczekiwaniami, natomiast Fed pokazał się ze zdecydowanie bardziej jastrzębiej strony niż oczekiwał rynek. Mamy wyraźne zmiany prognoz makroekonomicznych, które wskazują na to, że w przyszłym roku będziemy mieli cały czas solidny wzrost powyżej dwóch procent w Stanach Zjednoczonych, niższą stopę bezrobocia poniżej cztery i pół procent oraz inflację zarówno tą zwykłą P C E, jak i bazową P C E na poziomie dwóch i pół procent. Więc biorąc pod uwagę te wszystkie prognozy, no było jasne, że członkowie Rezerwy Federalnej podwyższą swoje oczekiwania w stosunku do stóp procentowych. No i na przyszły rok oczekują tak naprawdę tylko i wyłącznie dwóch cięć stóp procentowych do poziomu cztery procent i jeszcze jednej obniżki lub dwóch obniżek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, aczkolwiek istnieje też duże prawdopodobieństwo tego, że obecna obniżka była ostatnią ze względu na to, że jednak jest duża przesłanka do tego, że inflacja może odbić w przyszłym roku. No i też Rezerwa Federalna przekłada swój, swoją prognozę dotyczącą osiągnięcia celu inflacyjnego z dwa tysiące dwudziestego szóstego na dwa tysiące dwudziesty siódmy. Jerome Powell nie chciał tak naprawdę tutaj wskazać jasno, jakie są tak naprawdę przyczyny tego wszystkiego, aczkolwiek no, trzeba też pamiętać o tym, że Donald Trump w styczniu przejmuje władzę w Stanach Zjednoczonych i jego polityka najprawdopodobniej dosyć mocno wpłynie na ożywienie cenowe, przede wszystkim tych produktów importowanych, ale również też niektórych produktów krajowych. Jest przesłanka do tego, żeby paliwa taniały, więc, więc może się też okazać, że ta inflacja wcale nie odbije tak mocno, jak w tym momencie wskazują prognozy. Niemniej, no, również bazując na tym, jak wojna handlowa wpłynęła poprzednio na inflację, no to można spodziewać się tego, że te ceny będą rosły w przyszłym roku dosyć wyraźnie, więc tu oczywiście gospodarka przynajmniej w pierwszej połowie przyszłego roku w Stanach Zjednoczonych powinna być mocna, inflacja powinna być wyższa, więc Najprawdopodobniej Rezerwa Federalna może w pierwszej połowie stóp procentowych nie podwyższyć. Na ten moment to prawdopodobieństwo ruchu w marcu jest dosyć niskie. Dopiero tak naprawdę pełna obniżka jest wyceniana na połowę przyszłego roku. Więc do tego czasu tak naprawdę się dużo może zdarzyć, ale jakby te perspektywy dotyczące tego, jak będą się zachowywały stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, a jak z kolei mogą się zachowywać stopy procentowe w strefie euro, no tu jest przesłanka do tego, że ponownie para euro-dolar spadnie poniżej parytetu. Istnieje duża przesłanka do tego, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będziemy płacić za dolara więcej niż za euro. Trzeba pamiętać o tym, że mieliśmy oczywiście taką sytuację w dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy płaciliśmy za dolara aż pięć złotych, za euro nieco mniej, około cztery dziewięćdziesiąt pięć. Tak wysokich poziomów raczej nie powinniśmy się spodziewać. Natomiast, natomiast istnieje właśnie duża szansa na to, że w pierwszej połowie przyszłego roku, kiedy gospodarka Stanów Zjednoczonych będzie cały czas mocna, przynajmniej tym rozpędem, który jest w tym roku, no, że dolar będzie bardziej ceniony niż euro, w szczególności, że właśnie w przypadku takiej sytuacji gospodarczej w strefie euro, no raczej tutaj dobrej sytuacji nie ma, więc, więc najprawdopodobniej jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o, o parę U S D P L N, tu będziemy wyżej niż, tu będziemy wyżej niż, niż w przypadku euro P L N.
Bo pierwsza reakcja na wystąpienie szefa Fedu była taka, że rzeczywiście bardzo osłabiły się waluty rynków wschodzących, ale złoty nie należał do tych walut, które się szczególnie osłabiły. Na przykład brazylijskie peso spadło o wiele, wiele bardziej. Czy to znaczy, że złoty nie będzie się już osłabiał do takich, tak do dramatycznie, drastycznie, jak to w niektórych krajach?
Tak, oczywiście jakby trzeba zauważyć to, że perspektywa na przyszły rok raczej jest taka, że złoty będzie słaby w stosunku do dolara, niekoniecznie dużo słabszy w stosunku do euro, ale ogólnie postawa złotego na przestrzeni różnych innych walut nie powinna być zła. No jednak trzeba zwrócić uwagę na to, jak w tym momencie zachowuje się na przykład forint węgierski czy czeska korona. Tam słabość jest zdecydowanie mocniejsza niż w przypadku polskiego złotego. To też wynika na przykład z tego, że jednak sytuacja gospodarcza w Polsce jest lepsza. Mamy również zdecydowanie inną sytuację pod względem stóp procentowych, bo jednak stopy czy na Węgrzech, czy w Czechach były cięte w tym roku dosyć mocno, natomiast w przypadku Polski nie mieliśmy żadnej zmiany stóp procentowych w tym roku i istnieje duża szansa na to, że w przyszłym roku tych zmian też również nie będzie, więc pod tym względem złoty powinien być mocniejszy generalnie w stosunku do walut regionalnych czy innych walut emerging markets, bo oczywiście w przypadku Brazylii no to takie problemy polityczne i również powrót do podwyżek stóp procentowych ze względu na to, że tam sytuacja jest bardzo niepewna, ale również właśnie waluty emerging markets, które będą związane przede wszystkim z polityką Donalda Trumpa, czyli na przykład meksykańskie peso, które może stracić na wartości ze względu na nadchodzące taryfy handlowe.
Czyli przewidujesz, że ile będzie kosztował dolar w pierwszych miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku?
Tu oczywiście, jeżeli chodzi o pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące, to nie powinno być dużo drożej niż jest obecnie, czyli mamy, mamy taką perspektywę wzrostu mniej więcej do takiego zakresu cztery piętnaście, cztery dwadzieścia pięć za U S D P L N A, więc do podobnych poziomów, na których znajduje się para euro P L N. Natomiast euro P L N najprawdopodobniej się będzie stabilizował. Słabość euro i względna siła złotego względem tego, co się dzieje w Europie, powinna doprowadzić do tego, że na tej parze będziemy mieli stabilizację, ale dolar ma przestrzeń do umocnienia. Druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego piątego jest, jest już zdecydowanie mniej pewna, ponieważ no, będzie to zależało od sytuacji gospodarczej, gospodarczej w Stanach Zjednoczonych, bo może dojść do takiej sytuacji, że jednak gospodarka nie będzie się rozwijać mocno i wtedy oczywiście szala przechyli się na euro. Ale czy tak będzie, zobaczymy. Na ten moment dolar ma perspektywę do umocnienia przynajmniej do połowy przyszłego, do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
O tym, co się dzieje na rynkach walutowych, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzięki, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również.